Wykonawczą, jeżeli by mogła się ustosunkować. Bardzo proszę Państwa o chwilę cierpliwości, bo ja myślę, że ta kwestia jest niezmiernie ważna dla wszystkich.
Okej, nawiązał pan, że mamy karty na 20%. My takich kart nie oferujemy. Nasze karty kredytowe są
Proszę sprawdzić mój wniosek.
na fixed procent i one są w granicach 12,99, jeżeli się nie mylę. Także na pewno nie na 20% i więc nie wiem, kto panu taką ofertę złożył.
Teraz
Jeżeli to była, w ogóle nawet personalne pożyczki nie mamy na takich warunkach. Także jeżeli moglibyśmy przyjrzeć,
pokazać pani?
możemy się przyjrzeć pan, nie chcę publicznie dyskutować na temat pana.
Dlaczego? Przecież to są nasze pieniądze, to nasz głos.
Ja wiem, ale panie Walerianie, w tym momencie wchodzi w grę pana prywatność, pana.
Nie, ja nie mam prywatności, proszę panią. Ja nie mam nic do ukrycia. Ja nie powiem, ile dysponuję, jaką...
Z tym, że ja wiem, ale to pan ujawnia wtedy te informacje, a nie ja, więc jeżeli chce pan, żebyśmy się przyjrzeli pana teczce i przedyskutowali, to jak najbardziej możemy się umówić na jakikolwiek dzień.
No właśnie.
Ktoś z pożyczek się ustosunkuje do tego, aczkolwiek nie mogę na forum publicznym dyskutować na temat pana prywatnych informacji finansowych, bo w tym momencie ja staję się odpowiedzialna za ujawnianie pana informacji finansowych. Jak pan stoi przy mikrofonie i pan to sam opowiada, to jest pana prerogative w tym momencie, ale nie mój.
Jeżeli mogę tylko tutaj się wtrącić, ja bardzo proszę, żeby nikt nie prosił nas, żebyśmy łamali tutaj prawo, bo w tym momencie prośba, żebyśmy ujawnili czyjeś dochody czy jakiekolwiek rzeczy, to jest łamanie prawa.
Nie, nie, nie łamiemy. Czy to jest oficjalny dokument wasz?
Bardzo proszę.
Ja jeszcze w kwestii formalnej.
Mogę?
Tylko formalnej.
Kwestia formalna, bardzo proszę.
Formalnej. Czy ktoś nagrywa to spotkanie?
Tutaj.
Czy folia i głos i wizja?
Ojej.
Bo chodzi mi o to, żeby mówcy nie robili wypowiedzi esejowej, tylko żeby zadawali pytania konkretnie 1, 2, 3, 4, 5.
Teraz, jeżeli mogę powiedzieć,
10 pytań o 10 pytań, a nie wypowiedzi esejowej. I wtedy niech się board of directors ustosunkuje pisemnie do każdej odpowiedzi.
Ojej.
jeżeli mogę powiedzieć, w tym momencie większość tutaj obecnych poprosiła, żeby osoba nie zajmowała więcej aniżeli 5 minut. Bardzo proszę, tutaj głos oddaję dla pani Marty.
Jaki wynik... Dzień dobry Państwu, nazywam się Marta Piaskowska. Mnie interesuje, jaki wynik ekonomiczny wykazała Unia w pierwszym kwartale 2012 roku. Może mi Pani odpowiedzieć?
Tutaj pani dyrektor wykonawcza, bardzo proszę.
Mogę skoczyć na górę? Przyniosę nasze raporty.
Raport? Bardzo proszę. To za momencik Pani się, Agnieszka, ustosunkuje. Bardzo proszę.
To jest zebranie i nikt nie wie.
Za chwileczkę będzie raport.
Rada Dyrektorów.
Pani Agnieszka zostawiła nasz raport na górze. Zaraz będzie. Pani Marto, jeżeli Pani ma drugą kwestię, to bardzo proszę.
Tak, to następne pytanie może. Nie pytanie, to ja sobie pisałam uwagi w czasie trwania tych dyskusji.
Proszę, proszę, bardzo proszę.
Trzeba postawić sobie za cel główny wypracowanie strategii budującej potencjał gospodarczy Polonii. To się liczy. Na ratunek polskim przedsiębiorstwom trzeba przyjść. Firmy budowlane bankrutują, szczególnie w ostatnich miesiącach. Z tymi firmami związanych jest dużo podwykonawców. Zobowiązania, jakie pozostawiają po sobie spółki, są wysokie. Trzeba je ratować, trzeba ratować te polskie przedsiębiorstwa, a nie cieszyć się tym, że wydaliśmy pieniądze na nowy sprzęt i stypendia. Ma być lepiej, twierdzicie, ale komu? Czy będzie lepiej, czy gorzej, można kalkulować. Trzeba wprowadzić dyscyplinę finansową i nie lekceważyć woli członków. Unia to spółdzielnia, spółdzielnia członkowska. Wyprowadźcie Unię z kredytu finansowego. Jak to chcecie zrobić? Macie jakiś plan?
Czy Pani skończyła, żebym mogła się troszeczkę ustosunkować?
Jeśli polskie przedsiębiorstwa odniosą prosperytę, na pewno ufundują stypendia i nie będziecie musieli na to ponosić wydatków. Dziękuję. Proszę o odpowiedź.
Bardzo dziękuję Pani Marto. Do pierwszej części Pani pytania Pani Agnieszka za moment się ustosunkuje. Jeżeli chodzi o lekceważenie, jak Państwo, bardzo proszę o spokój. Ostatnią rzeczą, którą byśmy chcieli tutaj robić, to lekceważyć naszych członków. Robimy z Wami spotkania, żeby słuchać Was, brać od Was wnioski, pomysły. Tak jak powiedziałam na samym początku zebrania, to od Was wyszło, że jest za dużo opłat.
Pierwszą rzecz, co nowa Rada Dyrektorów zrobiła, odniosła się do tego. Ja wiem, że nie od razu zdjęliśmy wszystkie opłaty, ale już na dzień dzisiejszy, w ostatnich tygodniach zdjęliśmy 3 opłaty. To jest krok, że Was słuchamy. To jest dowód, że Was słuchamy. Były dane wnioski formalne podczas zebrania rocznego. Państwo pamiętacie historię, że miesiącami, jak nie latami, trzeba było czekać, żeby na jakąkolwiek odpowiedź żeby jakiejkolwiek odpowiedzi się doczekać. Być może odpowiedzi nie są dokładnie takie, jakby każdy chciał słyszeć, ale drodzy Państwo, 7 dni po otrzymaniu wniosków już Rada Dyrektorów do tych wniosków się ustosunkowała. Ja myślę, że w tym momencie powinniśmy dostać jakiś kredyt zaufania od Was, żebyśmy mogli razem współpracować. Jak będzie lepiej, jak będziemy współpracować razem, Pani Marto. Bo w tym momencie, tak jak przedmówca powiedział wcześniej, awantury do niczego nie prowadzą, kłótnie do niczego nie prowadzą. Powinniśmy być jedną grupą, która idzie w tym samym kierunku. A dążenia to aby właśnie Wam i nam, bo też jestem przecież członkiem, aby były wyższe procenty, żeby było więcej dywidend i żebyśmy mogli razem współpracować. Bardzo proszę tutaj Pani Zofia podejmie, ktokolwiek ma ochotę zabrać głos, bardzo proszę tutaj usiąść z przodu i zająć sobie kolejkę, żeby można było, żeby każdy mógł usłyszeć pytanie. Bardzo proszę Pani Zofio, mikrofon. Bardzo proszę.
Zofia Bałczewska. Ja jestem ta osoba, która na każdym zebraniu mówi o kolejnych milionach, które straciliśmy, ponieważ nigdy nie napisaliśmy podania o te miliony. Więc już chyba mnie znacie i teraz ja się podzielę z wami połową mojego listu, który obłędnie pisuję do Rady Dyrektorów oraz do pana Mielczarka i do pani Poślednik i proszę o coś takiego. Uprzejmie proszę o przyznanie mi zlecenia kontraktu na wykonanie kilku programów, których celem jest zwiększenie członkostwa Unii, powiększenie dobrobytu członków i stworzenie atrakcyjnej oferty ekonomicznej dla naszego środowiska. Mogę zorganizować bank pracy, targi pracy, program zapobiegania niespłacaniu pożyczek, Umożliwić Polakom uczestnictwo w rozdziale 19,5 miliona dolarów przyznanych dla Greenpointu przez ExxonMobil oraz zapewnić nasz udział w półmiliardowym budżecie odbudowy mostu Kościuszki. Proponuję także organizację Dnia Szukania Spadku i Dnia Odnalezienia Bogatego Wujka z Ameryki oraz inne inicjatywy, których dosłownie setki przedstawiam od 2007 roku polskim organizacjom, a od dnia 3 listopada 2011 roku także Radzie Dyrektorów, a od lutego tego roku także dyrektorowi Mielczarkowi. Proponowałam zatrudnienie mnie w charakterze community liaison lub osoby prowadzącej kiosk z informacją przybliżającą Polonii możliwość otrzymania grantów i przyciągnięcia miejskich i stanowych funduszy dla naszego środowiska.
Bardzo proszę o ciszę.
Nigdy nie otrzymałam żadnej odpowiedzi, nawet nikt mnie na korytarzu nie zaczepił. Natomiast wiele z Państwa zaczepia mnie na korytarzu i prosi po cichu o pomoc. Jak mówiłam o obozach, to ludzie się pytali, czy mogłaby Pani załatwić dla mojego dziecka, a czy Pani mogłaby mi pomóc w znalezieniu pracy. I teraz jest taka sprawa. Kim jesteśmy? Dlaczego my to robimy po cichu na korytarzu i do mnie? Przecież ja nie jestem Radziwiłł ani Zamojski. Te czasy się skończyły. Żebym ja wam mogła pomóc, to po prostu muszę też z czegoś żyć. Ja to robię od 2007 roku. Znam to, jak działa miasto. Wiem, jak pisać te granty. Mówię o tym zawsze. Z rozpaczy napisałam 3 artykuły do Kuriera. Pani Kłopotowska zamieściła tylko jeden jako list do redakcji, a już 2 dalszych nie zamieściła, bo widocznie poszła interwencja, że mnie nie wolno drukować. To był artykuł Miliony drzew za darmo dla Nowego Jorku. Wiele osób po prostu się tym zainteresowało. Nie wiem, czy ktoś pojechał po drzewo. Jednocześnie był program, żebyśmy mogli dostać 250 tysięcy na odnowę zabytków, na przykład na Polski Dom Narodowy. Ale oczywiście ten artykuł też nie poszedł i nikt o tym nie wie. Pieniądze się kompletnie marnują.
Bardzo proszę, bardzo proszę dać się wypowiedzieć.
To wszystko jedno, kto zarządza, to jest nasz Dom Narodowy i my możemy na niego dostać pieniądze.
Jeżeli, bardzo proszę o spokój.
To jest inny temat, to jest nasze środowisko.
Pani Zofio, bardzo proszę o spokój, jeżeli mogę się ustosunkować. Tak, Rada Dyrektorów otrzymała, czy Państwo są zainteresowani odpowiedzią odnośnie listu Pani Zofii? Tak, list Pani Zofii poszedł. Akurat wczoraj Rada Dyrektorów miała kolejne zebranie robocze i list Pani Zofii został zaadresowany. Pani Zofia jako osoba prywatna nie może dostać funduszy, donacji Od Rady Dyrektorów, z waszych pieniędzy. Wasze pieniądze nie mogą iść do osoby prywatnej. To musi być non-profit organizacja. Po drugie, jeżeli pani Zofia tak bardzo chce się dzielić informacjami, pani Zofio, pani ma fantastyczne pomysły. Tutaj możemy pani dać pomieszczenie, możemy dać pani czas. Dlaczego nie wspomóc naszych członków pani informacją i w czasie każdego zebrania informacyjnego nie stworzyć takiego programu informacyjnego dla naszych członków, który by opowiadał o ostatnich nowinkach? Ja myślę, że każdy byłby usatysfakcjonowany. Jednakże pieniędzy bezpośrednio nie możemy dać. Możemy dać salę, wyposażenie, ale nie pieniądze. Jeżeli panią by to usatysfakcjonowało i chciałaby pani wspomóc naszych członków swoimi cennymi informacjami, byłoby wspaniale. Dziękuję. Bardzo proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani prezes, ja się chciałem zapytać dwa zdania. Proszę, przedstawię się. Moje nazwisko jest Leslie Drazek. Ja się chciałem zapytać taką sprawę, żebyśmy się więcej na przyszłość nie różnili. W związku z powyższym trzeba się zastanowić nad taką jedną sprawą i sobie odpowiedzieć. Co można zrobić na walnym, rocznym, sprawozdawczo-wyborczym spotkaniu członków, zebraniu członków? Co na nim można zrobić? Bo jest rozbieżność między wami a naczelną organizacją NCUI w Aleksandrii. Aleksandria mówi co innego, wy mówicie co innego. Wy się powołujecie na Aleksandrię, Aleksandria kasuje waszą wypowiedź. Pozwoliłem sobie przedzwonić do Aleksandrii i powiedziałem, że przegłosowaliśmy na zebraniu dwukadencyjność dyrektorów w Radzie Dyrektorów. Aleksandria mi powiedziała, co my mamy do tego? Wy jesteście, macie naczelne zebranie wyborcze? Chcą tak członkowie? Tak ma być. I Rada Dyrektorów ma to uznać. Ja się pytam, na jakiej podstawie, niech pani mi prawnie odpowie, na jakiej podstawie